Dziś kolejny dzień naszej nowenny do Ducha Świętego. Powiemy o Duchu Świętym jako o Duchu Prawdy. Ale sięgniemy na początku do źródła, czyli do Pisma Świętego. Z Ewangelii według świętego Jana. Ja poproszę Ojca i da wam innego rzecznika, aby zawsze był z wami, Ducha Prawdy, którego świat nie jest zdolny przyjąć, bo ani go nie widzi, ani nie zna. Wy go znacie, bo przebywa z wami i w was będzie. Nie pozostawię was sierotami, przyjdę do was. Wybrałam ten fragment, choć Jezus 3 razy mówi o Duchu Świętym jako o Duchu Prawdy. Jednak to jest jeden z moich ulubionych fragmentów Pisma Świętego. Pokazuje mi on to, że Duch Święty jest kimś bardzo bliskim, że nie jest jakąś tajemniczą mocą gdzieś daleko, tylko jest towarzyszem, którego ja mogę poznać, który przebywa ze mną i we mnie. To mi pozwala podążać drogą prawdy. Myślę, że to jest taka droga, którą warto iść, ale która jest bardzo trudna. Często wymaga wiele odwagi, a Duch Święty jest tym, który uzdalnia do tego. Jak zastanawiałam się, w jaki sposób mówić o Duchu Prawdy, to pomyślałam sobie, że Duch Święty jest kimś takim, kto pomaga czasem czyścić okulary. No, ja na co dzień noszę okulary <laughs> i wiem, jakie to jest strasznie niewygodne, kiedy ma się je czymś zachlapane albo kiedy zaporują, kiedy się wchodzi do jakiegoś ciepłego pomieszczenia. A Duch Święty właśnie pozwala wyczyścić okulary, pozwala spojrzeć na rzeczywistość taka, jaka jest naprawdę, czyli na taką rzeczywistość, jaką widzi ją sam Bóg. I droga prawdy też wydaje mi się, że jest taką drogą prowadzącą przez różne relacje. Duch Święty jest tym, który pozwala stawać w prawdzie najpierw wobec samego siebie. Myślę, że to jest często pomijane, że wydaje nam się, że przecież wszystko o sobie wiemy, A tak naprawdę, kiedy staniemy wobec samych siebie, spotkamy się ze sobą, możemy odkryć piękno i głębię naszego serca, zobaczyć to, co jest w nas dobrego, to, co stworzył sam Bóg, ale czasem też ponazywać po imieniu to, co jest słabe, co jest grzechem, stanąć z naszymi motywacjami. Jednak to jest piękne, po prostu piękne, kiedy wiemy, co w nas jest, co jest w naszym sercu. Z tym wszystkim możemy stawać w prawdzie wobec samego Pana Boga. I myślę, że dla Niego to jest najpiękniejsza modlitwa. Po prostu prawdziwa, autentyczna, nieudawana, że kiedy jestem smutna, to przychodzę do Niego smutna. Kiedy jest we mnie radość, to mogę Mu dziękować. Kiedy mi się nie chce, to mogę przyjść do Niego i powiedzieć, że dziś naprawdę nie mam siły. A On to wszystko przyjmuje, bo przyjmuje mnie autentycznie, taką jaka jestem. No i droga prawdy to droga prawdy wobec drugiego. Nie takiej prawdy, która jest wypowiedziana z góry, żeby kogoś zniszczyć, ale prawdy, która jest autentycznością, budowaniem relacji opartych na tym, co jest w środku. I to wszystko prowadzi do jednego, do ogromnej wolności. Bo Jezus sam powiedział o tym, że prawda was wyzwoli. Dlatego myślę, że warto prosić Ducha Świętego, żeby prowadził nas drogą prawdy wobec siebie, wobec Boga i wobec innych ku największej wolności.